No, uważam, bardzo dobre widowisko. E, ciężki mecz dla nas. Wiedzieliśmy, e, jaki styl grania Puszcza preferuje. Byliśmy bardzo dobrze przygotowani do tego meczu. Gdzieś tam może na początku trochę daliśmy się zaskoczyć, stąd ta bramka. Niemniej jednak e, kont- kontrolowaliśmy ten mecz. Dalej po, po bramce <clears throat> konsekwentnie graliśmy swoje. W przerwie powiedzieliśmy sobie, co mamy poprawić. Kilka korekt. W drugiej połowie też przy, przyjęliśmy inicjatywę, prowadziliśmy tą grę i, i, i może troszkę szczęścia w końcówce, ale uważam, że zwycięstwo nasze w pełni zasłużone.
Ale nie uważasz, że Puszcza Niepołomice to był zespół, który najlepiej zaprezentował się dotychczas na wiosnę wśród naszych rywali? Bo nie oszukujmy się, co prawda posiadanie piłki Rakowa było większe, natomiast Puszcza taktycznie bardzo dobrze podeszła do tej konfrontacji.
No rzeczywiście ich miejsce w tabeli też nie jest przypadkowe i, i wy, ich wynik wiosenny, prawda? Także no, na przekroju tych poprzednich meczy rzeczywiście był to, był to najlepszy rywal. Tym bardziej to zwycięstwo cieszy, że, że, że przegrywając podnieśliśmy się, w końcówce wygraliśmy i patrzymy dalej.
Takie zwycięstwa chyba budują drużynę, bo rywal bardzo mocny. Nie do końca szło w tym meczu, bo nie ma się co oszukiwać, że tak było, że tak nie było. Natomiast końcówka, ostatnia akcja, trzy punkty i, i tak naprawdę trzy punkty bliżej pierwszej ligi.
Zdecydowanie takie zwycięstwa budują, <clears throat> budują atmosferę. No i cóż, wygraliśmy ważny mecz. Można powiedzieć, za sześć punktów odskoczyliśmy Puszczy. No ale mówię, musimy zachować zimne głowy, bo jeszcze zostało osiem kolejek i, i, i musimy się skupić na rozwoju. Dla nas ostatni gwizdek to już początek przygotowań do, do, do meczu z rozwojem, święta. Stąd też od drużyny wszystkim kibicom wesołych świąt. No ale powoli już myślimy o rozwoju.
Zacznę od tego, że bardzo się cieszymy, że udało nam się ten mecz wygrać. Myślę, że tutaj konsekwencją, determinacją i, i naszą ciężką pracą zasłużyliśmy na to zwycięstwo, aczkolwiek przeciwnik postawił bardzo wysoką poprzeczkę i, i grało się z nim naprawdę trudno. Może nie tworzył jakichś klarownych sytuacji, ale skutecznie nam uniemożliwiał nasze jakieś tam płynne ataki. A jeśli chodzi o wynik i z kim graliśmy, z bezpośrednim przeciwnikiem, rywa-, rywalem do awansu, to myślę, że to jest w tym sezonie chyba najważniejsze zwycięstwo.
Wspomniałeś o tym, że przeciwnik bardzo dobry. Ja śmiem zaryzykować tezę, że najlepszy wiosną. Ja wiem, że bardzo przygotowywaliście się pod stałe fragmenty drużyny rywali. Z tego bramki nie strzelili, natomiast no, wpadła w dziewiętnastej minucie troszkę bramka, no może nie z niczego, ale niepotrzebna na pewno.
No, zgadza się. Jeśli chodzi o te stałe fragmenty gry, to widzieliśmy, ile bramek Puszcza strzeliła w ostatnich pięciu czy tam sześciu meczach. Mieliśmy analizy z tych wszystkich bramek. Może nie jakoś specjalnie się na to przygotowywaliśmy, ale musieliśmy mieć gdzieś to z tyłu głowy, tą świadomość, że są bardzo groźni i będą szukali cały czas faulu na, na naszej połówce. Jeśli chodzi o straconą naszą bramkę, to no chyba będziemy musieli sobie to przeanalizować, ale no przy każdej straconej bramce zawsze ktoś tam popełni błąd. No a w tym momencie to już jest chyba nieważne.
Nie jest ważne. siedemdziesiąta dziewiąta minuta. Do tego momentu no troszkę topornie to szło w sensie sytuacji klarownych, bo ich nie było zbyt wiele. Natomiast właśnie ten czas, dośrodkowanie Jakuba Łabojki, twoja główka jeden do jednego i poszło.
No zgodzę się, że, yy, no, że nie mieliśmy tych sytuacji, że były one jak na lekarstwo, ale tak jak powiedziałem na samym początku, że konsekwentnie graliśmy cały czas swoje i wierzyliśmy, yy, że uda nam się strzelić bramkę i tak yy, po cichu ta bramka strzelona moja, no tak już byłem tak umiarkowanie zadowolony z tego, że jeden punkt z Puszczą nie będzie zły, a tu taka niespodzianka. Super, że nam się szczęście uśmiechnęło, podobno sprzyja lepszym.
I ta gra do końca, bo przed rzutem wolnym dla Rakowa to goście mieli tak zwaną piłkę meczową, bo też mieli dośrodkowanie, natomiast ostatnia piłka, bramka wprowadzonego kilkadziesiąt sekund wcześniej Tomka Margola, wielka radość i co tu dużo ukrywać, lepiej spędzone święta Wielkiej Nocy.
No oczywiście zrobiliśmy sobie fajne święta, yy, dosłownie wesołe, a jeśli chodzi o, o Tomka, to yy, no szkoda, że nie ma go w pierwszej jedenastce, ale tak czasami bywa. Z drugiej strony yy, tą ławkę w tym momencie, jeśli taki Tomek Margol siedzi na niej, no to jest ona bardzo mocna i jeśli wchodzi i daje na plus, no to, to trzeba się tylko z tego cieszyć i, i też to szanować.